Wraz z Renatą pracowaliśmy ponad pół roku, aby stworzyć program rozwoju kompetencji menedżerskich, który będzie komplementarny. Cel, który nam przyświecał, to wykształcenie skutecznego menadżera, który pracuje efektywnie, zarządza świadomie, a zamierzone cele realizuje znacznie szybciej.
Chcemy nauczyć naszych menedżerów, jak zarządzać świadomie i czuć się pewnie w swojej roli. Bardzo często na stanowiska menedżerskie promowane są osoby, które są świetnymi specjalistami w danym obszarze, natomiast nie są przygotowane do tego, żeby zarządzać zespołem i niestety niepewnie czują się na swoim stanowisku. Dlatego też stworzyliśmy program, w którym nasi menedżerowie będą wyposażeni w niezbędne kompetencje do tego, żeby budować zaangażowane zespoły, żeby skutecznie osiągać zamierzone cele, żeby czuli odpowiedzialność w tym, co robią i żeby zarządzali z odwagą i dużą pewnością siebie. Po pierwsze należy podkreślić, że jest to komplementarny program, który rozwija zarówno miękkie, jak i twarde umiejętności. Po drugie, prowadzimy rozmowy w formie wywiadów jeszcze przed programem z naszymi uczestnikami, żeby doprecyzować, z czym dokładnie się mierzą i jaki mają problem, aby potem znaleźli na to odpowiedź w naszym programie. Stosujemy najlepsze na świecie narzędzia i metody do trwałej zmiany zachowań i do budowania nowych nawyków skutecznego działania. Skupiamy się na rozwoju inteligencji emocjonalnej, czyli budujemy samoświadomość naszych liderów, uczą się, jak zarządzać nie tylko ludźmi i zespołem, ale przede wszystkim sobą. Dzięki temu bardziej świadomie podejmują decyzje, nie boją się konfliktowych sytuacji i potrafią je rozwiązać i robią to z większą pewnością siebie. To, co jest również ważne, to to, że każdy z naszych uczestników przejdzie przez profesjonalną sesję coachingową i będzie brał udział również w coachingach grupowych. Jestem przekonana, że dla wielu z nich jest to pierwsze takie doświadczenie i jestem pewna, że będzie ono niezapomniane.
Wraz z Renatą posiadamy kilkunastoletnie doświadczenie w zarządzaniu oraz pracy w międzynarodowych organizacjach, co powoduje, że doskonale rozumiemy potrzebę praktycznego wykorzystania wiedzy oraz długofalowego efektu działania naszego programu. Podczas naszego programu nie tylko uzbroimy Cię w potrzebne narzędzia, ale również nauczymy wykorzystywać je w praktyce. Po tym programie staniesz się bardziej pewnym siebie menadżerem, który zarządza świadomie. Innowacyjne techniki, jakie poznasz, pozwolą Ci efektywniej zarządzać podległym obszarem.
Nauczysz się, jak budować stabilne i zaangażowane zespoły, które osiągają zamierzone cele znacznie szybciej. Nasz program Skuteczny Menadżer startuje już w październiku, więc zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie!